F C Barcelona zdobyła Puchar Króla po tym, jak pokonała po dogrywce trzy do dwóch Real Madryt. Także kolejny El Clasico idzie na konto Hansiego Flicka, który zdobywa kolejne trofeum z katalońską ekipą. Wydaje mi się, że jako kibic Realu nie jestem odosobniony w tym, że przed tym spotkaniem miałem poczucie, że to nie jest za bardzo mecz, który Real powinien wygrać. Że to jest spotkanie, które ma jednego bardzo, ale to bardzo jednoznacznego faworyta i królewscy nim nie są. Że Barcelona, która przecież dwa razy już wcześniej w tym sezonie no, sprała na kwaśne jabłko tak naprawdę podopiecznych Ancelottiego, no że tutaj też faworytem jest. I podejście było takie, oby nie było zbyt wysokiego wymiaru kary. I to jest bardzo przykre, że takie podejście miałem ja, że takie podejście miało na pewno bardzo wielu kibiców, a jeszcze bardziej przykre jest to, że to było w pełni uzasadnione i logiczne. No, skończyło się tak, że nie wiem, co bardziej we mnie przeważa. Są we mnie dwa wilki, tak? Jeden cieszy się, że faktycznie nie ma jakiegoś nie wiadomo jakiego wstydu, a drugi, no drugi jest zawiedziony, bo Real spokojnie mógł wygrać ten mecz i tak naprawdę na własne życzenie tego trofeum nie zdobył. Bo trudno jest mi inaczej skomentować to, w jaki sposób królewscy tracili bramki w tym spotkaniu. I ten, ten pierwszy gol, po którym Barca objęła prowadzenie, no do, do końca się w to nie wlicza, bo okej, Pedri miał trzydzieści osiem hektarów wokół siebie, mógł tam e, postawić kilka domów, żeby całą swoją rodzinę ustawić do końca życia, jeszcze no, zasiać tyle zboża, żeby móc chlebem zaopatrzyć całą Katalonię, ale yy, okej, rozumiem, to była kontra, dynamiczna sytuacja, dużo się dzieje, Lamine skupiał na sobie bardzo dużo uwagi i to jest normalne, że dwóch, trzech piłkarzy na niego szło. No okej, mogło zabraknąć tam uwagi, skupienia na to, żeby pokryć Pedriego, który swoją drogą bardzo dobry strzał oddał, ale bramka na dwa do dwóch? Zupełnie nie wiem, co tam się wydarzyło. Rüdiger, któremu nie ostatni raz w tym meczu przegrzały się styki, nie wiem, co on tam zrobił, czemu tej piłki nie przeciął. Courtois, który wcześniej grał całkiem spoko, nie wiem też, co tam robił z tym wyjściem. Ja zakładam, że on był przekonany, że zdąży do tej piłki i ją wybije Ferranowi, no ale ostatecznie tego nie zrobił. A potem no, Luka Modric zagrał jak jakiś junior i to nie jest tak, że tylko on jest winny temu, że Kounde dobiegł do tej piłki.
Też zrozummy się dobrze, Luka Modric jest głównym winnym tego gola i nie ma tutaj cienia wątpliwości co do tego. Ale mam poczucie, że Brahim mógł się lepiej orientować, mógł próbować podbiec do tej piłki, żeby wcześniej ją przyjąć. Także nie mam tutaj takiego poczucia, że tylko Modric jest winny. Wydaje mi się, że Brahim, nie wiem, dziesięć do piętnastu procent winy też tutaj ponosi. Ale niezależnie od tego też brawa dla Koundé, no bo przejął tę piłkę, wykazał się agresją, inicjatywą, oddał też bardzo dobry strzał, no i dał swojemu klubowi trofeum. Barcelona całkowicie zdominowała pierwszą połowę, ale nie w taki, jakby to powiedzieć, przygnębiający sposób. Bo okej, był jeszcze słupek po rożnym Olmo, Olmo, ale nie miałem poczucia, żeby Katalończycy byli w stanie zrobić Realowi coś, co robili wcześniej w tym sezonie. Mieli kontrolę, ale no nie było nie wiadomo jak groźnych sytuacji. No i ja się domyślam, że nie sposób jest cały sezon grać na pełnej kurtyzanie, że też widać, że ta drużyna jest trochę zmęczona, ale hmm, nie wiem, może też było takie poczucie, że a, ten Real to nie jest w stanie nam zagrozić, jesteśmy od nich dużo lepsi i nie ma co tutaj się nie wiadomo jak spinać. Już trochę zaspokoiliśmy swój głód upokorzenia ich, teraz możemy sobie myśleć o jakimś Interze na przykład. No nie wiem, nie wiem czy tak było, nie wiem czy nie zgasła trochę wola no, gnojenia po prostu rywala w Katalończykach, ale może coś takiego miało miejsce, nie wiem, spekuluję sobie tutaj. W każdym razie nie widziałem takiej nieodpartej potrzeby właśnie strzelania kolejnych bramek. Barcelona kontrolowała mecz przed przerwą, ale nie robiła tego w taki piekielny sposób, bym powiedział. A po przerwie z kolei no, zdarzył się cud tak naprawdę. Nie przypominam sobie, kiedy ostatnio Ancelotti był w stanie ważny mecz odwrócić zmianami. No bo jasno należy sobie powiedzieć, że zmiana Kyliana Mbappé była bardzo dobra, że Francuz prezentował się fajnie najzwyczajniej w świecie. Wtedy, kiedy był widoczny, to zazwyczaj wyglądało to spoko. Okej, pierwszy raz w historii, pierwszy raz w swojej karierze strzelił gola bezpośrednio z rzutu wolnego. Świetne uderzenie, nawet pomimo tego, że przy bliższym słupku Szczęsnego, to no, uderzenie naprawdę świetne. Nie wiem, może bym oczekiwał po Polaku, że to jednak wyjmie, bo po prostu tak wysoko cenię Wojtka Szczęsnego, ale no, też nie sądzę, żeby ktokolwiek miał do Szczęsnego pretensje jakieś po tym, po tym spotkaniu akurat o tego gola. Modric, no oczywiście dał gola decydującego o tytule Barcelonie, ale trochę tam kontroli powiedzmy, że był w stanie Barcelonie zabrać. Wydaje mi się też, że Arda bardzo dobrą zmianę zaliczył. Wydaje mi się, że Turek mnóstwo sobie mógł wygrać tym spotkaniem, że w końcu ma minuty w finale, że dał asystę przy golu Tchouaméniego, tak, z rożnego. Jasne, miał kilka gorszych zagrań, ale też dużo fajnych rzeczy uruchamiał z przodu i widać było, że nawet jeżeli nie jest bezbłędny, to na pewno nie jest zestresowany, że jest bardziej zmotywowany w dobrym tego słowa znaczeniu niż cokolwiek innego. Bardzo mi się Arda Güler w tym meczu podobał i traktuję to jako dobry, dobry prognostyk na przyszłość, bo wokół Ardy trochę ciemnych chmur się ostatnimi czasy zbierało moim zdaniem w kontekście dalej mm, ocenianej przyszłości jego w królewskim klubie. No, ten jeden mecz, znowu pamiętajmy, że to jest tylko jeden mecz, daje jakieś tam powody do optymizmu. Bardzo, ale to bardzo dobry mecz grał w moim odczuciu też Fede Valverde. Nie wiem, czy to nie był najlepszy piłkarz Realu, bo kandydatów było kilku, ale wydaje mi się, że Fede był przede wszystkim w miarę bezbłędny, ale też to, ile razy piłkę przejmował w polu karnym, kiedy się wydawało, że Barcelona już musi tylko nogę dostawić, no absolutnie kluczowy. To on trzymał klub w spotkaniu, to Fede był tym piłkarzem, który sprawiał, że ten mecz był do samego końca bardzo emocjonujący. To w dużej mierze Fede sprawiał, że kibice Barcelony mieli powody do nerwów. No brawo. No i też trzeba koniecznie wspomnieć o Jude'zie Bellinghamie, który trochę pojedynków przegrał, trochę pojedynków wygrał. Kilka razy bardzo no, ważnych, kilka razy w bardzo ważnych momentach wygrywał główki, które pomagały napędzać akcję do przodu i no szkoda, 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 że nie zaliczył żadnej liczby w tym spotkaniu, bo wydaje mi się, że zapracował sobie na to. Bellingham chciał być liderem, był liderem Realu w tym spotkaniu i fajnie, że potrafi takie spotkania dźwigać. Bardzo mi przykro, że nie skończyło się to ostatecznie po prostu zdobyciem pucharu dzięki niemu. No trudno, bywa i tak. Jestem przekonany, że Anglik jeszcze nie jedno trofeum do swojej gabloty prywatnej doda w królewskiej koszulce. Ale na pewno zyskał jeszcze więcej mojej sympatii po tej konfrontacji. Kilka razy, tak jak mijał czy Frenkiego, czy Pedriego, czy kogokolwiek innego, no to przyjemnie się na to patrzyło, na walkę w defensywie również. No, tak jak mówię, nie wszystkie pojedynki wygrywał. Eric całkiem nieźle sobie z nim radził po wejściu na boisko, ale to zaangażowanie od początku do samego końca, no absolutnie złote nastawienie ma Bellingham i jasne, zdarza mu się z frustracją i z nerwem zareagować, ale traktuję to jako charakter po prostu. Wiem, jak to brzmi, ale tak, traktuję to jako charakter i po prostu predyspozycję do tego, żeby być liderem. Mieszane uczucia mam co do Viniego, ale na pewno nie był to mecz, który stłamsiłby Brazylijczyka. Próbował parę razy całkiem nieźle, wyprowadzał akcję, parę razy koszmarnie piłkę tracił, ale w momencie, w którym po przerwie Real miał momentum, to Vini w tym nie przeszkadzał, Vini w tym pomagał i było to całkiem, całkiem widoczne. Szkoda, że musiał wcześniej zejść z boiska, ale no, Jeżeli się zastanawiamy, czy do końca sezonu Vini odzyska formę, to ten mecz sugeruje, że nie jest to niemożliwe, że Vini może formę odzyskać. No i tylko żal, że ten Endrick wchodząc z ławki nie dał absolutnie niczego, że Brahim, który, na którego bardzo liczyłem, no niestety udowodnił, że ostatnio forma nie ta i no Brahim nie był tym, który by odmienił w dobrym tego słowa znaczeniu dla królewskich losy tego spotkania. I tak to wyglądało od strony Realu. Bardzo szkoda, że ogólnie po przerwie niezły występ, też nie przesadzałbym z zachwytami, ale że udało się wykorzystać to, że Barcelona już nie jest aż tak wybiegana, do pewnego stopnia udało się wykorzystać, że, że nie ma swojego najlepszego dnia, że Rafinha, nie wiem co się stało z jego strzałami, no gość nie jest w najwyższej formie ostatnio po prostu. No w każdym razie no frustrujące jest to, że było tak blisko, a jednak i tak się nie udało. I też w drugą stronę, jasne, myślę, że niektórzy kibice Barcelony mogą być zawiedzeni, że nie udało się bardziej wyraźnie pokonać Realu Madryt, ale to chyba, to chyba nie jest jednak powód do jakiejś nie wiadomo jak dużej ilości niezadowolenia. No generalnie trofeum zdobyte w El Clasico to chyba zawsze jest mega, mega duża radość. Niezależnie od tego, czy to radość jest, czy nie, to Barcelona pokazała taką mistrzowską jakość, no bo masz ten ewidentny, może nie dołek, ale obniżkę fizyczną. Masz nie swój najlepszy dzień, a i tak wygrywasz, a i tak zdobywasz trofeum. To też jest umiejętność, to też jest coś, co Real pokazywał w ubiegłym sezonie chociażby. Teraz Barcelona to ma. Barcelona tutaj po prostu wszystko też wygrywa. No i to nie jest szczęście, to jest coś, czego należy po prostu pogratulować. Wydaje mi się też, że słowo należy powiedzieć o sędziowaniu, które... No, jestem w szoku, że tak nieźle to wyglądało. Wydaje mi się, że można było trochę więcej kartkować. Wydaje mi się, że Barca może mogła dostać karnego po tym, jak Rüdiger kopnął albo zahaczył lekko o pięty Ferrana Torresa w polu karnym, ale poza tym już pomijam to, czy decyzje były podejmowane słuszne, czy nie, to odnoszę się, odnoszę wrażenie, że szokująco dobrze kontrolował ten mecz pan arbiter, że parę razy faktycznie wyglądał, jakby miał się popłakać, już tak pół żartem, pół serio, ale nie wiem, no każdy będzie miał oczywiście jakieś tam powody do tego, żeby dyskutować o poszczególnych decyzjach, ale ogólnie wydaje mi się, że dźwignął ten mecz, co jest dużym szokiem, bo po tym, co się przed tym meczem wydarzyło, no to miałem poczucie, że albo będzie Albo że się złamie w taki sposób, że będzie bardzo mocno chciał udowodnić, że nie jest przeciwko Realowi i że będzie Real bardzo mocno forsował, albo że wręcz przeciwnie, że będzie próba jakiejś tam zemsty. Na szczęście, jak takie odnoszę wrażenie, oczywiście nie musicie się ze mną zgadzać, na szczęście wydaje mi się, że po prostu uznał, że postara się sędziować najlepiej jak potrafi. No i jak na hiszpańskie standardy, wydaje mi się, że było nieźle, zwłaszcza w kontekście tego, że to był dosyć trudny mecz, takie odnoszę wrażenie, nie tylko ze względu na atmosferę przed pierwszym gwizdkiem. Przykro też się patrzyło na tę frustrację Realu Madryt, no było mi trochę wstyd jako kibicowi Blancos za to, co robił Rüdiger i oczywiście to nie jest żadna nowość, że to jest bardzo zaangażowany, delikatnie mówiąc emocjonalnie gość, który nie zawsze trzyma nerwy na wodzy, ale no chciałoby się jednak więcej mieć e, jakiejś klasy, powiedzmy. E, no przegrywać też trzeba potrafić. Ja oczywiście rozumiem to, że ludzie są różni, ale ja nie mam problemu z tym, żeby powiedzieć, że Barcelona była lepsza, bo strzeliła więcej legalnych bramek i nie ma tutaj żadnych kontrowersji. No to trzeba rywalowi po prostu pogratulować, bo, bo zapracował sobie na to trofeum, gra świetny sezon, gra dobrą piłkę. W tym meczu akurat nie było to nic olśniewającego, ale wystarczająco dobre, żeby wygrać. I tyle. No i ten mecz, zastanawiam się, czy przybliża, czy oddala Carlo Ancelottiego od tego, żeby odejść z Realu Madryt. No, kiedy to nagrywam, jeszcze nie ma żadnych newsów na ten temat. Z jednej strony jest przegrane trofeum, z drugiej strony był występ lepszy od spodziewanego. Co z tego wyjdzie, nie wiem, ale no, liczę na to, że na klubowym mundialu trener Realu będzie już... nie będzie z pochodzenia Włochem. O, tak bym to określił. Ale to jeszcze trochę czasu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Możliwe, że jak się obudzę i o dwunastej w niedzielę będziemy sobie robili live'a, to będziemy żyli już w innej Real Madrytowej rzeczywistości. No i tyle. Frustrujący mecz pokazujący, że w tej drużynie jest więcej niż pokazywała przez cały sezon, że dało się wyciągnąć więcej, że może te cztery cztery dwa to nie jest jakiś szatan i że może warto było grać nim wcześniej. Kolejny raz dostaliśmy dowód na to, że Rodrigo w tym sezonie jest prawie zawsze bezużyteczny. No, no i tyle chyba. Dzięki za uwagę. Cześć.